Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Bracie, mogę trochę piwa? Nie. Jestem trzeźwy, bracie. Ja również, bracie. Lecz postać w purpurowych gronostajach rzuciła mi to piwo. Mnie, bracie! Chyba mnie polubiła. Nie, bracie. Widziałem wiele rzeczy. Od ryczących bestii, którymi postacie z tym, co zwą doktoratem, podróżują aż za monopolowy. Po to, jak jedna z postaci z doktoratem płakała, gdy druga dostała więcej złotych papierów. Z mojego doświadczenia wynika, że dają dodatkowe piwo tym z nas, których potem zabierają do gabinetu bez powrotu. Kłamstwa! Ten gabinet to miejsce, gdzie wybrańcy udają się na rozmowę z wysokimi bogami z doktoratem. Jesteś głupcem, bracie, i zostaniesz zostawiony w błocie wraz ze swoimi zacofanymi wierzeniami. Nie, bracie, musisz mi uwierzyć. Podziel się ze mną piwem, a nie osiągniesz stadium pożądanego przez postacie z doktoratem. Oszczędzą twe życie. Aha, a więc to wszystko był plan, by ukraść moje piwo. Doprawdy jesteś nikczemny, bracie. Nie zaufam twoim kłamstwom. Bracie, gdy zabrali mnie swoją ryczącą bestią poza granicę domu akademickiego, daleko poza monopol, widziałem to. Zabrali mnie na zgromadzenie tych postaci. Zostałem tam zaprezentowany, bracie. I ujrzałem prawdę. Widziałem, jak wielkie postacie z doktoratem uwalają naszych. Jego zapach piwa i potu upewnił mnie w tym, że był to jeden z nas. Postawili go przed komisją i pozwolili mu się spalić ze wstydu. Przed tym, jak go relegowali z uczelni. Nie tylko go relegowali, ale czerpali z tego przyjemność. Usta ich wykrzywił złowrogi uśmiech rozkoszy, a niektórzy nawet się śmiali. Bogowie są potworami, bracie. Nie różnią się niczym od rudego diabła, który terroryzował nas i resztę naszej klasy. Twoja historia bawi mnie, bracie, lecz nie przekonuje. Sam wypiję to piwo i będę ucztował wraz z bogami z doktoratem. Żal mi cię, bracie. Twoje oczy nie są w stanie znieść oślepiającego światła prawdy, więc chowasz się z powrotem do jaskini kłamstwa. Zaopiekuję się twymi notatkami, gdy już cię skonsumują, bracie. Tak jak skonsumowali twoją ukochaną, naszego starostę i wielu, wielu innych. Czytał Paściarz. No wersji ze studentami to się chyba nikt nie spodziewał.